Szczęść Boże, cześć! Tutaj Przemo Gwadera, mówię do Was z Ignacjańskiego Centrum Formacji Duchowej w Gdyni. To jest ósmy odcinek z serii Pożyteczne Słowo. Dzisiaj chcę powiedzieć trochę o intencji, bo intencje mają potężną moc. Mówią o tym zarówno kaznodzieje, jak i zupełnie niezwiązani z chrześcijaństwem mówcy motywacyjni. Co prawda jedni i drudzy trochę co innego rozumieją pod pojęciem intencji, ale jedni i drudzy mają rację, bo nasze intencje mają siłę, żeby zmieniać świat. Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest intencja. Sięgając do źródłosłowu łacińskiego intendo, czyli ku zmierzam. Słownik wyrazów obcych podaje taką definicję. Intencja to jest rozciągnięcie, natężenie, napięcie, usiłowanie, uwaga. To jest świadomy proces umysłowy polegający na aktywnym stosunku umysłu wobec jakiegoś problemu czy jakiejś sytuacji, w wyniku czego pragnienia przekształcają się w potencjalny plan działania. Świadome zamierzenie, zamiar, zamysł, cel, motyw działania, myśl przewodnia, chęć, pragnienie. Więc chodzi tutaj o jakiś zamiar, jakieś zmierzanie do konkretnego celu. Nasze intencje mają naprawdę wielką moc. Żeby to zobrazować, posłużę się taką alegorią zaczerpniętą od Davida Hawkinsa, takiego amerykańskiego psychologa już nieżyjącego. Wyobraźcie sobie, że jesteście u swojej babci na działce i że babcia ma piękną, okazałą gruszę, która teraz właśnie na jesieni owocuje. I babcia już zebrała wszystkie te gruszki, które są niżej, ale widzicie tam wysoko na gałęzi jeszcze jedną taką piękną, dojrzałą gruszkę. No i co robicie? Nie sięgniecie jej. Ale wiedząc o tym, że działa siła grawitacji i że ta gruszka spadnie, jeżeli tylko się ją szturchnie, bo ona już jest dojrzała, to idziecie i szukacie jakiegoś narzędzia. Znajdujecie na przykład miotłę i tym kijem od miotły uderzacie tą gruszkę, gruszka spada i możecie ją sobie zjeść. Więc tutaj, w tej alegorii, naszą intencją jest ten kij od miotły, którym uderzamy tą gruszkę, żeby ona spadła. To nie my spadliśmy gruszkę, to nie my sprawiliśmy, że ona zaczęła się poruszać w dół. To sprawiła siła grawitacji, która po prostu działa, która po prostu jest w przyrodzie. A my, można powiedzieć, tą siłę wyzwoliliśmy przez naszą intencję. Przez nasze pragnienie zjedzenia gruszki znaleźliśmy sposób do tego, żeby zaprząc siły przyrody do własnych celów. Więc intencja sama w sobie, sam ten kij od miotły nie ma jakiejś magicznej, niesamowitej siły, żeby zmieniać rzeczywistość, ale we współpracy z siłami, które działają w przyrodzie, ma możliwość zmieniać świat.
Taką najpotężniejszą siłą, jaka istnieje w świecie, taką siłą, nad którą my nie jesteśmy w stanie zapanować, której nie jesteśmy w stanie okiełznać w żaden sposób, taką siłą duchową jest Boża miłość. Boża miłość, która jest stwórcza, która jest życiodajna i która działa nieustannie, która podtrzymuje cały świat w istnieniu. Tak o Bożej miłości mówi pieśń nad pieśniami. Bo jak śmierć potężna jest miłość, a zazdrość jej nieprzejednana jak Szeol. Żar jej to żar ognia, płomień pański. Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości, nie zatopią jej rzeki. Z kolei święty Paweł w liście do Rzymian pisze tak. Jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani co wysokie, ani co głębokie, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Więc miłość Boga jest tą najpotężniejszą siłą działającą we wszechświecie, jeszcze potężniejszą niż siła grawitacji. Co prawda nie możemy nad nią zapanować, nie możemy jej okiełznać, ale możemy z nią współpracować. Dlatego myślę, że najmądrzejszą rzeczą, jaką możemy zrobić tak z duchowego punktu widzenia, to jest nie próbować kontrolować rzeczywistości i nie próbować jakoś wpłynąć na Bożą wolę, ale raczej poddać się Bożej miłości. W mądry sposób poddać się Bożemu pragnieniu ożywiania i stwarzania i z tym Bożym pragnieniem współpracować. Myślę, że jeśli poddamy się Bożej miłości, to wtedy w naszym życiu będzie się spełniało to, o czym mówi Psalm pierwszy. Będziemy jak ten człowiek, który jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. O tym, jak ważna jest intencja, wiedział też święty Ignacy, który w sto sześćdziesiątym dziewiątym numerze książeczki ćwiczeń pisze tak. W każdym dobrym wyborze, jeżeli chodzi o nas samych, oko naszej intencji winno być proste, wpatrzone jedynie w cel, dla którego jestem stworzony, a mianowicie dla chwały Boga, Pana naszego i dla zbawienia mej duszy. Bóg stworzył nas z miłości, stworzył nas po to, żebyśmy byli zbawieni, to znaczy, żebyśmy na wieczność, na zawsze mogli być w Jego obecności, mogli być razem z Nim. I stworzył nas też dla swojej chwały, po to, żeby w nas objawiała się Jego dobroć, Jego piękno, Jego miłość. Więc to, co zawsze możemy Boga prosić i to, co zawsze się spełni, to jest właśnie to, czego On sam dla nas pragnie. To jest to, żeby w nas objawiała się Jego chwała. I dlatego Ignacy zachęca wszystkich tych, którzy odprawiają rekolekcje ignacjańskie, żeby każdą medytację zaczynali od wzbudzenia takiej właśnie intencji. Tej intencji, którą on formułuje w takich słowach, aby wszystkie moje zamiary, decyzje i czyny były skierowane w sposób czysty do służby i chwały Jego boskiego majestatu. Przed każdą medytacją, czyli cztery albo pięć razy dziennie. I nie chodzi o to, żeby to tak powtarzać do znudzenia, żeby Bóg to usłyszał, bo On to słyszy za każdym razem, ale raczej o to, żeby ta intencja nam zapadła w serce, żebyśmy rzeczywiście my się z tą intencją w sobie spotkali. Żeby to już nie tylko było wypowiadanie, ale żebyśmy poczuli tą intencję swoim sercem. Ja bardzo lubię zaczynać swój dzień właśnie od spotkania się z tą intencją w sobie, od takiego głębokiego wyrażenia tego poddania się Bogu, takiego powierzenia się Jemu, żeby to On mnie przez cały ten dzień prowadził. Nie tylko, żeby to wypowiedzieć słowami, ale żeby zostać z tą intencją, żeby tak poklęczeć po prostu przed Bogiem w ciszy, w milczeniu, nie wypowiadając żadnych słów, tylko po prostu się Jemu oddając, mówiąc: Boże, jestem tutaj dla Ciebie. Proszę, Ty mnie uzdalniaj do tego, żebym ja Tobie służył dzisiaj, tego dnia. I chciałbym dzisiaj też dla Was poprowadzić taką modlitwę, modlitwę całkowitego powierzenia się Bogu i przyjęcia Jego miłości. Ale wiem, że bywa tak, że różnie nam się układa w relacji z Bogiem i że może być w nas taka obawa, taka blokada przed tym, żeby się Jemu powierzyć. Dlatego chciałbym, zanim dojdę do takiej intencji powierzenia się Bogu, najpierw podprowadzić Was pod takie spotkanie się z ludzką życzliwością. Z życzliwością ludzi, którzy tutaj się łączą, oglądając ten filmik i którzy razem będą się modlić. Po to, żeby przez spotkanie z tą ludzką życzliwością, ludzką dobrocią łatwiej móc dojść do spotkania z tą dobrocią Bożą. Łatwiej się otworzyć na tą Bożą dobroć, która jest i która cały czas chce się nam udzielać. I do poprowadzenia tej modlitwy posłużę się ładnymi widoczkami, które nagrałem w ostatni wtorek. Ostatni wtorek to był chyba taki ostatni dzień lata jeszcze w październiku, taki nagły powrót ciepłej, pięknej pogody. Pojechałem sobie na plażę w Orłowie i stamtąd właśnie będziecie za chwilę widzieli widoczki i usłyszycie głos, który poprowadzi dla Was medytację. Tę modlitwę poprowadzi dla Was jezuita, który nie jest nikim wyjątkowym, który, jak słychać, ma lekką wadę wymowy, ale który doświadcza w swoim życiu dużo Bożej dobroci i Bożej miłości. I tym właśnie chcę się z Wami podzielić.
Zacznijmy od przyjęcia takiej postawy ciała, która będzie nam pomagać w tej modlitwie. Najlepiej, żeby była to postawa z wyprostowanym kręgosłupem, tak żeby nie były napięte żadne mięśnie. Żeby to była pozycja zrelaksowana, ale jednocześnie taka, która nie będzie leżeniem. Nie chcemy wypoczywać teraz w Bożej obecności, ale chcemy być obecni. Chcemy wyjść na spotkanie i z uważnością oczekiwać przychodzenia Boga do nas. Następnie, zanim jeszcze zaczniemy tę modlitwę, zastanów się, czego chciałbyś, czego chciałabyś w życiu. Na czym ci teraz najbardziej zależy. Może to być poprawa sytuacji w pracy, może na tym, żeby mieć więcej czasu na realizowanie marzeń. Może zależy ci na tym, by stworzyć z kimś trwały związek. Zastanów się, czego ty najbardziej pragniesz w tym momencie. To wszystko są dobre pragnienia. Pragniemy rzeczy, o których myślimy, że dadzą nam szczęście. Często wyobraźnia podpowiada nam, w jaki sposób chcielibyśmy to szczęście osiągnąć. Często też boimy się wypuścić te wymyślone w naszej głowie scenariusze i pozwolić, by szczęście przychodziło do nas samo. Ja nie chcę cię dziś zapraszać do walki z tą naturalną tendencją do planowania sobie szczęścia, ale chcę cię zaprosić do czegoś innego, do odwrócenia uwagi od konkretnego scenariusza i zastanowienia się, jak chciałbyś, jak chciałabyś się poczuć dzisiaj, teraz. Ja dzisiaj czuję, że chciałbym się poczuć bezpiecznie. Chciałbym się poczuć kochany. A ty? Jak chciałbyś, jak chciałabyś się poczuć?
Wyraź teraz przed Bogiem tę intencję, mówiąc Mu w myśli o tym uczuciu, którego chciałbyś, którego chciałabyś doświadczyć. Ta modlitwa, którą teraz prowadzę, z pewnością dotrze do wielu osób. Myślę, że co najmniej kilkaset osób będzie się modliło razem z Tobą w różnych momentach w czasie. Ale Bóg nie jest ograniczony przez czas ani przez przestrzeń. Dlatego teraz, tutaj gdzie jesteś, możesz pomodlić się w intencji tych wszystkich osób, które modliły się, modlą się teraz albo będą modlić się razem z Tobą. Poproś teraz dobrego Boga, aby napełnił tych ludzi tym odczuciem, o które proszą.
Dziękuję Ci za Twoją modlitwę, za Twoją bezinteresowną życzliwość wobec tych wszystkich ludzi, nieznanych Ci z imienia i nazwiska, a jednak w pewien sposób bliskich Tobie. Ty też jesteś im bliska, też jesteś im bliski. Te osoby modlą się teraz też w Twojej intencji. Możesz więc teraz wyrazić przed Bogiem intencję przyjmowania bezinteresownej życzliwości innych modlących się osób. Lub też możesz wyrazić intencję wdzięczności za ich bezinteresowną życzliwość. Źródłem wszelkiej życzliwości i dobroci, którą w sobie odnajdujemy, jest sam Bóg. To On porusza Twoje serce do życzliwości. Tak samo porusza też serca innych, którzy się teraz modlą. Jego stwórcza, życiodajna miłość przepływa przez Ciebie ku innym i przez innych ku Tobie.
Jeżeli chcesz, możesz teraz powierzyć Bogu Twoją zdolność do planowania i do dążenia do celu, tak by wszystkie Twoje intencje i wszystkie działania były zgodne z intencją Bożej miłości. Jeżeli chcesz, powtórz teraz za mną. Boże, Tobie pragnę się oddawać, Ciebie pragnę uwielbiać i Tobie pragnę służyć. Boże, Tobie pragnę się oddawać, Ciebie pragnę uwielbiać i Tobie pragnę służyć. Jeżeli chcesz, możesz spróbować wyrazić tę intencję gestem. Ja wyraziłem ją w ten sposób, jak widzicie, składając ręce przed sobą i wykonując głęboki skłon. Ty możesz spontanicznie wyrazić tę intencję w taki sposób, jaki podpowiada ci teraz serce. Jeżeli chcesz, możesz teraz zatrzymać ten film i pozostać w cichym uwielbieniu, w Bożej obecności. Albo możesz też pomodlić się razem ze mną. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Bardzo Wam dziękuję za wspólną modlitwę. Cieszę się, że mogliśmy się tutaj spotkać, razem się pomodlić, razem doświadczyć Bożej dobroci. Życzę Wam dobrej niedzieli, życzę Wam dobrej współpracy z Bożą miłością, z Bożą dobrocią działającą w świecie, żeby Wasze intencje prowadziły Was ku Niemu. Tutaj na kanale zobaczymy się pewnie za dwa tygodnie. Potrzebuję takiego tygodnia przerwy po intensywnej pracy nad tym odcinkiem. Też będą teraz rekolekcje ignacjańskie u nas w domu rekolekcyjnym. Możecie tutaj westchnąć w modlitwie za tych ludzi, którzy będą je odprawiać. A ja życzę Wam wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Cześć.